Gościem podcastu PowiatNyski z pasją jest Mateusz Latawski z klubu Fort Nysa. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Klub Fort Nysa działa już od kilku lat i zajmuje się popularyzacją futbolu australijskiego. To na początek powiedz proszę, czym jest futbol australijski, bo no mimo iż to dyscyplina sportu, która zyskuje na popularności w naszym kraju z każdym rokiem, to jednak wciąż są osoby, które, które być może mylą go z futbolem amerykańskim, no nie wiedzą, o co w tym sporcie dokładnie chodzi.
Dokładnie, ludzie mylą futbol australijski z futbolem amerykańskim lub z rugby. A tak naprawdę jesteśmy czymś innym. Jesteśmy połączeniem piłki nożnej, w dużej mierze z ręczną piłką, z koszykówką. Są elementy rugby. Gra jest bardzo dynamiczna, biegamy, kopiemy, trochę się przepychamy, jak właśnie w ręcznej, więc, więc każdy tak naprawdę znajdzie coś dla siebie. Również miłośnicy biegania, bo mamy też sporo ludzi, którzy biegało, czy biega i, i fajnie się odnajdują.
Obecny sezon rozgrywkowy właściwie dobiega już końca. To powiedz proszę, jaki był to sezon dla zawodniczek, zawodników klubu Fort Nysa i czy jeszcze jakieś rozgrywki może w tym roku przed wami?
Sezon był trochę dziwny, mniej intensywny niż w zeszłym roku. Pierwszą połowę roku do czerwca, początku lipca mieliśmy fajną, dużo graliśmy. Trochę nam turniejów odwołano i został nam tak naprawdę jeszcze jeden, finałowy turniej Empire League, Międzynarodowej Ligi Futbolu Australijskiego w Pradze. Tam jedziemy grać dwudziestego piątego października. Potem kończymy sezon, może jeszcze coś w okresie zimowym zagramy lokalnego, ale to jest w powijakach i temat dopiero rozwojowy.
Niedawno miało miejsce otwarcie filii klubu w Opolu, to znaczy, że się rozrastacie.
Tak, rozrastamy się, rozrastamy się. Opole Antlers, tak klub będzie się nazywał, nazywa się. Tworzymy wspólnie z Nysą. Ludzie z Opola trenują w Nysie, ludzie z Nysy też jeżdżą do Opola. <clears throat> Tam się nam pojawiają też studenci z Opola, więc fajnie mieć kolejny lokalny klub na Opolszczyźnie i, i już się nie możemy doczekać wspólnego grania, czy to na, na zimę, czy, czy może i na wiosnę.
Mhm. No właśnie, zapewne poszukujecie zawodników i zawodniczki na sezon dwa tysiące dwudziesty szósty. To powiedz proszę, jakie osoby są poszukiwane, kto w jaki sposób może się do was zgłosić?
Wiesz co, tak naprawdę każdy może się do nas zgłosić. Nie wiem, w wieku szesnaście pięćdziesiąt. <laughs> Nie mamy limitu wagowego, wzrostowego, wiekowego, nie mamy żadnych limitów. Zarówno w drużynie kobiecej znajdzie się miejsce dla każdego, czy to z doświadczeniem w grach zespołowych, czy całkowicie bez doświadczenia w sporcie. Przyjdziesz, nauczymy cię, pokażemy, wszystko jest bezpieczne, wyjaśnimy, spodoba ci się. I tak samo z mężczyznami. Też nie ma żadnego wymogu. Często ludzie się pytają, a ja nie mam siły, kondycji. Nie musisz mieć. Przyjdziesz, potrenujesz, kondycja się zrobi, wszystkiego cię nauczymy i, i będzie fajnie.
A jak was znaleźć w takim razie?
Najlepiej na Facebooku. facebook kropka com łamane na Fort Nysa. Tam też jest adres mailowy fortnysa małpka gmail kropka com lub telefonicznie Numer telefonu również jest na Facebooku. W sumie jak się nas tam w Google gdzieś wpisze, to już można <laughs> nas wyszukać, więc też nie powinno być z tym problemu. Trenujemy jeszcze teraz trenujemy u siebie na boisku tu przy rzece naszym treningowym, ale na zimę wejdziemy na salę.
Też myślę, że magnesem może szczególnie dla młodych osób, choć chyba też niekoniecznie takim magnesem, aby do was dołączyć, może być fakt, że wyjeżdżacie na zagraniczne turnieje, można sobie trochę pozwiedzać, no i na pewno też nawiązać nowe znajomości.
Oczywiście, że tak. Gramy, graliśmy w Cambridge, graliśmy w Paryżu, w Wiedniu, w Budapeszcie, w Dreźnie, nie wiem, Warszawa, Wrocław, wiadomo, w Polsce. Wybieram się w kilka <laughs> innych miejsc w przyszłym roku również, więc jak najbardziej, jeśli ktoś chce grać, zwiedzać, trenować, czyli, czyli dobrze spędzać czas i aktywnie, i, i nie wiem, turystycznie, to, to również, to również jest to miejsce i czas, żeby dołączyć.
Właśnie wspomniałeś o tych wyjazdach, to jak wyglądają plany klubu na najbliższe tygodnie, może bardziej miesiące? Czy już właśnie kształtuje się ten kalendarz na rok dwa tysiące dwudziesty szósty? Może zdradzisz, co będzie czekać zawodników, kibiców?
Zdradzić nie zdradzę, bo jeszcze jest za szybko. Dopiero tak naprawdę teraz kończymy sezon na koniec października właśnie w Pradze, dwudziestego piątego i usiądziemy do kalendarza. Chcemy pograć trochę w Polsce, chcemy pograć trochę za granicą. Świetny turniej dla kobiet się szykuje. W przyszłym roku wyjazdowy, no mamy planów dużo. Myślę, że to tak grudzień, styczeń, na tym na przełomie roku będziemy wszystko mieli podopinane. Ale będzie się działo, więc jeśli ktoś chce dużo grać, zapraszamy na treningi.
W Nysie jest też spora grupa studentów z zagranicy, którzy tutaj u nas się kształcą, czy na chwilę, czy może na dłużej. Czy ich też zapraszacie?
Jak najbardziej. Mieliśmy w swoich szeregach, w zeszłym sezonie grał Juan z Hiszpanii. Do tej pory mamy z nim kontakt, też próbuję tam w Hiszpanii rozkręcić trochę footy. Tak, zapraszamy. Nawet ostatnio kontaktowałem się z uczelnią. Myślę, że niedługo poprowadzimy jakąś, jakieś wspólne zajęcia. W Opolu właśnie mamy kilka osób z Erasmusa dla przykładu, które się pojawiły na treningu i, i część z nich wróciła i myślę, że już zostaną. Także zapraszamy czy studentów z Erasmusa, czy, czy normalnie stałych studentów. Jak najbardziej treningi darmowe dla mężczyzn i dla kobiet.
I wszystkiego nauczycie. To ja jeszcze zapytam o ciebie. Jak rozpoczęła się ta, ta twoja przygoda z futbolem australijskim?
Moja przygoda rozpoczęła się w Anglii. Tam mieszkałem trzynaście lat prawie, grałem w piłkę, w rugby grałem sporo i gdzieś to pojawiło się miejsce dla futbolu australijskiego. Ja lubię sporty kontaktowe, więc hokej na lodzie i takie tam rzeczy, więc od razu się zakochałem w tym sporcie. Wracając tu do Polski założyłem klub. Nagle się okazało, że dość sporo osób w Nysie i mężczyźni, i kobiety chcą grać, trenować, no i tak ruszyło i gramy już, trenujemy od pięciu lat.
I co daje ten sport?
Wiesz co, różnorodność. Tak naprawdę wiele osób jest zaskoczona, że, jest ten, że ten sport jest tak dynamiczny, jest tak różnorodny, że tak naprawdę każdy przychodząc powiedzmy z jakimś backgroundem z innego sportu już na starcie W czymś jest dobry i, i poznaje całkowicie coś innego i nagle widzi, że, że tu jest gra płynna, nie ma przerw, nagle się dzieje akcja, koniec meczu, a ja jestem zmęczony. Tutaj możemy gdzieś pojechać, pozwiedzać, poznać nowych ludzi. Całe to środowisko e, futbolu australijskiego jest, jest świetne, więc ludzie też czują się poza treningami fajnie, bo poznają nowych ludzi, zwiedzają fajne miejsca i, i jest, jest po prostu tyle rzeczy, które przyciąga do tego sportu i wyróżnia nas na tle, powiedzmy, piłki nożnej, że, że każdy, kto przyjdzie, już chce zostać.
Zauważasz, że to zainteresowanie futbolem australijskim w Polsce, czy też przede wszystkim tu u nas, w powiecie nyskim, czy ono wzrasta?
Tak, wzrasta, wiesz, jak myśmy zaczynali, to był jeden klub w Warszawie. Teraz już się pojawiły inne miasta, czy to Bytom, Wrocław, gdzieś tam Poznań, Kraków, gdzieś tu w Sochaczew próbuje Nysa, tu Opole jest, tak samo w, gdzieś w, w Czechach coraz więcej gramy z praską drużyną, więc w okolicach coraz więcej ludzi chce grać, coraz więcej ludzi przychodzi, gdzieś tam nowe ośrodki się pojawiają i myślę, że to z roku na rok będzie nas więcej i, i będzie można fajnie rywalizować.
To na koniec zapytam, czego wam życzyć?
Więcej ludzi do tego, żebyśmy rozwijali zarówno męską, jak i kobiecą drużynę w Nysie, więcej studentów, żeby uczelnia też mogła reprezentować, żebyśmy mogli reprezentować uczelnię międzynarodowo oraz tego, żebyśmy mogli gdzieś stale pograć na jakimś boisku, bo cały czas szukamy swojego miejsca. Mamy boisko treningowe, ale jakbyśmy mieli gdzieś miejsce, gdzie możemy organizować turnieje, wtedy byśmy byli bardzo często w Nysie. I myślę, że to by było też fajne dla mieszkańców Nysy, żeby zobaczyć nas częściej i poznać nowy sport. I tego sobie życzę, żebyśmy też takie miejsce znaleźli.
No bo właśnie, to jest też sport, warto zaznaczyć, bardzo widowiskowy, chyba też dla, dla kibiców, którzy mogą przyjść i właśnie pooglądać to, jak walczycie.
Tak, wiesz co, że jak już zrobimy jakiś turniej w Nysie, to później mamy właśnie taki feedback od ludzi, że, że kurczę, ale to jest fajne, tu się tyle dzieje. Ja nie wiem, o co chodzi w tych przepisach, ale tu się tyle dzieje, fajnie się to ogląda. Wręcz nawet jak trenujemy tutaj przy rzece koło marketu, to, to jak ludzie gdzieś idą na spacerze, się zatrzymują się i mówią, o, co to jest w ogóle, nie? Fajne to jest i stoją i pół godziny oglądają, jakby trenujemy, więc, więc tak, jest to widowiskowe i fajnie by było to pokazać częściej w Nysie.
No to tego wszystkiego, co też powiedziałeś, to oczywiście życzymy, a ja dziękuję za rozmowę.
Ja również dziękuję.